Witam wszystkich serdecznie w świątecznym odcinku na kanale Wing Tsun Poland. Myślę, że dzisiaj jest dobry czas, żeby złożyć Wam życzenia, ponieważ wczoraj i w całym tygodniu każdy z nas gdzieś się spieszył, chciał coś dokończyć, chciał e, kupić prezenty, przygotować e, kolację wigilijną, ale myślę, że teraz już macie chwileczkę dla siebie, więc chciałbym, żebyście tą chwilę spędzili ze mną, abym ja Wam mógł złożyć życzenia świąteczne. Czego chciałbym Wam życzyć? Chciałbym Wam życzyć przede wszystkim zdrowych, spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia. Dlaczego zdrowych? Dlatego, że przypuszczam, że wielu z nas gdzieś podróżuje. Więc życzę Wam, abyście spokojnie i bez problemów dojechali do swoich bliskich, jak i również mogli od rodzin bez problemu wrócić do swoich domów. Spokojnych, bo przecież wiadomo, że jeżeli gdzieś się spieszymy, no to gdzieś nasze emocje zaczynają nam wzrastać. Nie zawsze te emocje są pozytywne, więc chciałbym, żebyście w tej rodzinnej atmosferze przede wszystkim oddali się słuchaniu swoich bliskich, abyście w spokoju i cierpliwości ten czas spędzili z bliskimi. A radości? Bo co sprawia nam największą radość? Największą radość sprawia nam czynienie dobra. A dobro to taka wartość, która dzielona pomnaża się. W te święta bardzo często to, to dobro czynimy poprzez wręczanie sobie upominków, które znajdują się pod choinką. Ale musimy pamiętać, że przecież również pięknym upominkiem będzie uśmiech, będzie czas, który poświęcimy komuś z naszych bliskich, to również będzie czas, który poświęcimy sobie na refleksję, na odpoczynek i na relaks. Korzystając z okazji, że nasz rok kalendarzowy zmierza ku końcowi, chciałbym zrobić malutkie podsumowanie. Był to bardzo dobry rok dla Polskiego Stowarzyszenia Wing Tsun. Również był to dobry rok dla naszego kanału Wing Tsun Poland. Byliśmy na obozie w Krakowie zimowym, również towarzyszyliśmy obozowi zimowemu w Kościelisku. Nasza kamera zawitała nad Polskim Morzem na obozie letnim w Łebie, jak i również relacjonowaliśmy obóz letni w głównej kwaterze w Kecskemét na Węgrzech. Również kamera dotarła na seminarium z Sijo Leung Tingiem, które odbyło się w Budapeszcie tej jesieni. Poruszyliśmy bardzo ciekawe tematy, zaprosiliśmy ekspertów w osobie Sifu Przemka, który nam przybliżył aspekty prawne, Sifu Adama, który opowiadał nam o zdrowotnych aspektach treningu sztuk walki, również Huberta Kierznowskiego, który opowiadał o tym, jak Wing Tsun może dobrze wpłynąć jako forma aktywności ruchowej uzupełniającej dla innej dyscypliny sportowej.
No i oczywiście trener Grzegorz Kozłowski, który no, pokazuje nam, jak usprawniać nasze ciało, jak rozbudowywać poszczególne grupy mięśniowe i jak nie zrobić sobie krzywdy. Nie możemy również zapomnieć o naszych gościach w sutannach, a dokładnie w habitach. O księżach, którzy omówili aspekt treningu sztuk walki w kontekście wiary katolickiej. Moi drodzy, ostatni rok to setki godzin treningów na salach, dziesiątki godzin treningów na seminariach, obozach, seminariach lokalnych, jak i również zdane egzaminy uczniowskie, jak i mistrzowskie. Serdecznie Wam gratuluję promocji na wszystkie stopnie. Chciałbym również zaznaczyć, że stopnie mistrzowskie są nadawane przez Sikunga Norberta Madaja, ale z pełną akredytacją Sijo Leung Tinga. Są honorowane w sześćdziesięciu krajach i przede wszystkim, co jest dla nas najważniejsze, są honorowane w głównej siedzibie, czyli w Hongkongu, a dyplom jest w języku angielskim i chińskim. W nadchodzącym nowym roku chciałbym Wam życzyć równie wielkiego, a nawet większego zaangażowania w trening Wing Tsun, jak i również w trening samorozwoju, czy jak to woli, w samorozwój. Chciałbym Wam życzyć, żeby ta miłość, ten ogień, który w Was płonie do Wing Tsun, nie gasł, a z roku na rok był coraz większy. Moi drodzy, jeszcze małe ogłoszenie na koniec. Na pewno zauważyliście, że w poniedziałek nie było odcinka. Dlaczego? Bo ja też jestem człowiekiem i okres świąteczny to też dla mnie czas, kiedy chciałem e, przygotować się na nadchodzące święta. E, jeżeli chodzi o plan zamieszczenia filmów na ten i na przyszły tydzień, to do końca nie wiem, jak on będzie wyglądał. Postaram się na czwartek albo piątek, nie, pewnie w czwartek wrzucić e, jedną metaforę. W przyszłym tygodniu też chciałbym chociaż jeden film nagrać. E, a od szóstego stycznia myślę, że już wrócimy do tego schematu, gdzie w poniedziałek jest jakiś dłuższy materiał, a w czwartek krótki komentarz. Mam w planach już kilka tematów, które chciałbym sobie przygotować i dla Was nagrać, ale jedno jest pewne, że jeżeli wciśniecie subskrypcję, naciśniecie dzwonek z prośbą o powiadomienia, to nie przegapicie żadnego odcinka. Więc jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta i w okresie świątecznym oraz na Nowy Rok i do zobaczenia.